U mnie jest czysto jakby. Kogoś tak.
Na zrzut. Jak się zrzucimy.
Ja mogę się zrzucić, nie ma problemu. Nie wykorzystam tych pieniędzy na jakieś tam głupie głupoty. Mogę ci dać pieniążki. Idziemy do sklepu, który jest z tyłu, czy do sklepu, który jest bardzo z tyłu? Tamten George już tam nie pójdziesz. Możemy tutaj jedynie spróbować lutnąć.
Tu jest przed nami przecież. Tu jest sklep.
Jedynie tu można spróbować lutnąć. Nie, to już u góry nie damy rady. Dobra, pięknie.
Macie kasę?
Taka na I M cztery. Gdzie oni są?
Jeszcze jeden.
Za nami.
W gazie?
Nie. Nie.
I z tyłu. Z dwóch stron. Kurwa, nie mogę się położyć. Nie kręć się, George. Umiernęli tutaj.
Jakie? No ja go tam zabiłem.
No to git. Na czujniczku czysto.
Nie bez amunicji.
No ja też nie mam mamo.
Zrzut.
Ja też nie mam.
Jeszcze tam biegają, ciule. Z kimś innym się strzelają.
Dobra, mam już wszystko.
Z prawej w budynku jest hipek.
O chuj, ile tu fantów.
Trzech.
O. O. Gdzie to kto jest?
Ale co ty chciałeś tu zrobić?
Mm. Koperze.
Skąd rusza?
Ja już jestem pół minuty martwy. Skoczyli mnie tam. We dwóch z góry zbiegli.
Aha. Skąd? Dzwonek?
Nie wiem.
Zaskocz na dół.
Nawet nie...
Leci.
Co, to coś na dół? Wiesz.
Na dachu są.
Ty, no nie mogę, podniósł tą broń. Ale kapa. Nie, on to był chłop po zrzucie. No dobra, po prostu skoczył z góry. A nie, to nie był lotek. Nie mogę. Tu męczył i jednego chłopa zabiłem i no.
Tam tu za nami jakby dwóch.
Tak.
Tylko nie wiem na którym piętrze. We trzech.
Chodźcie się zbije.
Pytanie na którym to jest.
Ktoś tu leci.
Się ojszczał.
A i powaliłem jednego. Podnoszą się tutaj koło żurawia. Koło windy.
Ktoś się dźwignął, no. dwadzieścia trzy metry dwóch.
Trzech.
Gdzie oni tu są, kurde, że ich nie widać koło tego żurawia? No nie, ich... A. No, leci następny.
Leci. Zabiliście go?
No.
Nie wiem, George, gdzie idziemy.
No to tutaj. Po co żeś w grupie był?
Przecież jesteśmy w grupie. Oni są u góry i się strzelają, a my siedzimy jak pipy.
Kurde, na góry jest jeden goleś.
Czekaj, grucha. George, chodź, osłaniaj. Dobra. Dzwonek gdzie?
Na dachu.
Lecą, leci chłopek. Mijamy budynek na następny, ten.
Trzeba.
No.
Trzeba, tam jest trzech.
Dobra, jestem.
Tak.
O, tylko u góry są.
Lecą.
Nie. Zeskoczyli? Gdzieś zeskoczyli, ale gdzie, nie wiem. dziesięć metrów.
Dachu.
Próbujemy wejść, bo tutaj da się wejść na ten daszek.
Jednego tylko pokazuję.
Może nie.
O, właśnie tego.
Jednego zabiłem.
Jest trzydzieści z lewej. Jest z tamtej.
Coś,
Pouciekali.
Dobra.
jakiś cień.
Cień?
O,
Jakaś nowa
Cień leciał, w
cień uciekły.
postać?
sensie, albo to helikopter.
No i pięknie.
Idziemy z frajerami.
Też zależy od koła.
Ojajaj. Łyk.
Podwójne zabójstwo.
Jest
Ja tu z góry ostrzelałem.
Tu nikogo nie ma. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Trze- jest ich dwóch. Mamy czterech na dwóch, pany.
Chodźcie, chodźcie. Tu ich nie ma.
No, na duszki obstawiam.
To...
Tam gdzieś. Nie, są.
To...
czterdzieści siedem metrów. czterdzieści w tamtym kierunku.
Mhm. Tu macie mnóstwo fantów.
Tak.
Jak, jak nie macie, to...
Tu? Czyli przechodzić teraz.
O fuck.
Kurwa, ale o.
Gdzie jest jeszcze jeden?
Już nie ma.
Nie ma.
Zabili my? I wygrali my?
Nawet. No i teraz można iść spać.
Przypadek. No. O kurwa, George jedenaście tu.
O, ale naklepał.
A ma...
Brawo.
Ale to nie, on tylko ich dobije.